Z tego zrezygnować. Ale tak naprawdę ustawa o uzgadnianiu płci to jest de facto ustawa, która nadaje bardzo duże możliwości przekształcania związków partnerskich w tak zwane małżeństwa homoseksualne. No bo kto w tej chwili, gdyby ona weszła w życie, byłby w stanie sprawdzić, czy to nie jest tak, że jak przychodzi taki pan i mówi, że się czuje wewnętrznie kobietą, to on nie uzgodnił ze swoim homoseksualnym partnerem, że się tak podzielą, że ty będziesz mówił, że jesteś mężczyzną, ja będę mówił, że jestem kobietą, pójdę i sobie zmienię płeć na kobietę, bo się czuję, a potem co będzie nam przeszkadzało w tym, żeby wziąć ślub? No kobieta i mężczyzna, w papierach się wszystko zgadza. Pasuje, pasuje. No do tego prowadziła przecież przede wszystkim ta ustawa o tak zwanym uzgadnianiu płci. Myślę, że w tym zamysł jest następujący i o tym też jest książka Pozamiatane, że prędzej czy później Donald Tusk do Polski się wybiera z powrotem, pewnie w roku 2017, że Platforma Obywatelska, jego ukochany projekt, który jest de facto jego własnością, jego i tego wąskiego jądra władzy, o którym wcześniej mówiłem, no będzie mu jeszcze nieraz potrzebny i nieraz przydatny. Nie może ten instrument, ta partia znajdować się w takim miejscu, jak znajdowała się w 2005 i 2007 roku, bo sytuacja się na scenie polskiej politycznej zmienia, nastroje się zmieniają. Platforma przesuwa się na stanowiska takiej europejskiej partii liberalno-lewicowej. Takiej partii, która jeśli idzie o kwestie światopoglądowe, będzie bardzo ulegała dyktatowi Brukseli, różnych homolobbis, różnych szaleństw mniejszościowych, akcji afirmatywnych, wyrównawczych, antydyskryminacyjnych. A jeśli chodzi o gospodarkę, to będzie takim trochę dawnym kongresem liberalno-demokratycznym, trochę dawną Unią Wolności, czyli no, wolność gospodarcza, ale przede wszystkim dla tych, którzy już zdążyli się z nami zaprzyjaźnić i trochę sprywatyzować. To oni tej wolności dla siebie najbardziej potrzebują, a ci, co im przeszkadzają w robieniu wielkich biznesów, no to tych trzeba gdzieś tam przydusić domiarami podatkowymi i kontrolami skarbowymi. I taka partia w Polsce ma przyszłość. Ja nie wiem, czy ona będzie miała Donalda Tuska na czele, czy się będzie nazywała Platforma Obywatelska, czy się przemieni jeszcze w coś innego. Ale przestrzegam tych wszystkich, którzy składają Platformę do grobu i tak jak mój redakcyjny kolega Rafał Ziemkiewicz w książce Pycha i Upadek twierdzą, że ten korkociąg śmieszności, żałości i afer, w który wpadło PO, to już jest taki ciąg, z którego oni nie wyjdą i ten samolot się roztrzaska o ziemię za chwilę. Nie. Niestety nie. Z tego prostego powodu, że nie zniknęli wyborcy tego projektu. To znaczy, owszem, część tych, którzy dali się nabrać, jest już w tej chwili gdzieś indziej.
Część odwraca się od polityki w ogóle, jak to zwykle bywa, ale Platforma Obywatelska cały czas może liczyć na miliony wyborców, którzy, że tak powiem, temu projektowi papugowania Europy w formie lewicowo-liberalnej, kiedyś przysypanej lukrem, że my też się powołujemy na społeczną naukę Jana Pawła II, a teraz przysypanej lukrem, że rozwiązujemy realne problemy realnych Polaków i nie robimy polityki, będzie się dawała nabrać. Co więcej, Platforma krzepła przecież przez te dwie kadencje, pompując w zaprzyjaźnione ze sobą spółki, w firmy swoich kolegów olbrzymie pieniądze, przede wszystkim pieniądze unijne. W tej chwili mamy do czynienia przecież z tym, że to w samorządach najwięcej się tych pieniędzy zagospodarowuje na różne sposoby. A od dwóch kadencji w samorządach siedzi Platforma Obywatelska przede wszystkim z PSL-em i te pieniądze zagospodarowuje. I dalej je będzie przez kolejną kadencję zagospodarowywała, chyba że efektem wygranych przez opozycję wyborów będzie to, o czym już się przebąkuje w PiSie, to znaczy wykreślenie na nowo mapy polskich województw, bo nawet pojedyncza zmiana w postaci powołania województwa na przykład środkowo-pomorskiego albo warszawskiego, czym owocuje? Tym, że trzeba zrobić przedterminowe wybory do sejmików wojewódzkich. I to jest sposób na to, żeby po w tej chwili już prawie 9 latach siedzenia tej pomarańczowo-zielonej mafii w sejmikach spróbować te sejmiki odebrać. No, miejmy nadzieję, że takie przedterminowe wybory już by się obeszły bez cudów nad książeczkami PSL-owskimi i różnymi innymi tego typu historiami. Aczkolwiek wiem, że w województwie, w którym wszyscy popierają PSL, mówię teraz rzeczy bardzo niepopularne. Nie? Bo państwo przecież, ja wiem, że państwo wszyscy, państwo nawet nie wiecie, że wszyscy popieracie PSL. Stawiacie te krzyżyki, wrzucacie do urny i nie wiecie, że to są głosy na Polskie Stronnictwo Ludowe. Nie wiem, przepraszam, to ponury żart oczywiście. Także ja Platformę absolutnie do grobu nie składam, to po pierwsze. Próbuję zastanowić się nad tym, jaka jest jej przyszłość lub platforma podobnego projektu. Wskazuję też w tej książce na jej korzenie. Kiedy przyjrzymy się temu, co myśleli tak naprawdę działacze Kongresu Liberalno-Demokratycznego w 1990-1992 roku, to się okaże, że bardzo wiele rzeczy znajdziecie Państwo w tej chwili w Platformie. Nawet się chyba jakiś jeden czy dwóch politologów po tej ostatniej konwencji programowej przedwyborczej PO odezwało, mówiąc, że Platforma zaczyna przypominać dawny Kongres Liberalno-Demokratyczny. A jaki był Kongres Liberalno-Demokratyczny? To była najbardziej progresywna światopoglądowo partia w Polsce we wczesnych latach 90. Była taka słynna sytuacja, kiedy w 1992 roku, też to opisuję w książce szczegółowo, w Sobieszewie doszło do z kolei innego wyjazdowego spotkania, ale tym razem Kongresu Liberalno-Demokratycznego i tam przyjęto taką deklarację sobieszewską. 92 rok, to jest 11 lat przed deklaracją krakowską.
I tam nie ma nic o wieszczach oraz wartościach chrześcijańskich, natomiast jest bardzo radykalny manifest na temat neutralności światopoglądowej państwa, na temat zezwolenia na aborcję, na temat ograniczenia praw Kościoła, konkordatu i wielu różnych innych rzeczy. Bardzo radykalna lewicowa deklaracja. Wtedy w Kongresie Liberalno-Demokratycznym znajdował się jeszcze Lech Mażewski. Był takim, jak się wtedy o nim pisało, liderem prawicowego skrzydła Kongresu Liberalno-Demokratycznego. I on po tym zjeździe, znaczy przepraszam, po tym spotkaniu w Sobieszewie odszedł z kongresu razem z prawym skrzydłem KLD. I trafił do partii konserwatywnej, takiej efemerydy, która potem przez parę lat jednak jeszcze istniała pod wodzą Aleksandra Halla. Kto był autorem deklaracji sobieszewskiej, która sprawiła, że mówiono wtedy o liberałach z KLD, że są podróżującymi po Polsce nosicielami kaganka aborcji? Ano tę deklarację pisali Janusz Lewandowski i Rafał Grupiński. Rafał Grupiński, który też był działaczem KLD, podobnie jak Mirosław Drzewiecki był działaczem KLD, podobnie jak Grzegorz Schetyna był działaczem KLD, podobnie jak minister Karpiński był działaczem KLD. Podobnie jak działaczem KLD, lokalnym baronem KLD był obecny minister skarbu, który nie pamiętam jak się nazywa, gdyż z twarzy jest podobny zupełnie do nikogo i w ogóle nie wiadomo skąd się wziął, ale wiadomo, że wziął się ze struktur lokalnych z południowej Polski Kongresu Liberalno-Demokratycznego. I długo, długo jeszcze by wymieniać. To są takie procesy, które gdzieś nam umykają, uchodzą. My się emocjonujemy tym, kto jest na listach wyborczych, tym, kto się dostał do Sejmu, kto się nie dostał, a te procesy decyzyjne gdzieś tam w tej Radzie Gospodarczej Bieleckiego, gdzieś tam w gronie Drzewieckiego dostarczającego cygara i wina, Lewandowskiego, mózgowca piszącego programy, Bieleckiego podpowiadającego, jak tu się układać z bankami, z Unią Europejską. Tam się dzieją tak naprawdę najciekawsze rzeczy. Oby się przestały dziać dzięki temu, że coś się w Polsce zmieni. I teraz jak sobie przypomnimy, czym był wtedy kongres i popatrzymy na to, czym jest w tej chwili Platforma, to zobaczymy, że to był taki długi łuk. Taki długi łuk. I gdzieś tutaj w apogeum tego wzlotu było właśnie to miejsce, gdzie Platforma Obywatelska najbardziej udawała to, czym nie jest, czyli prawdziwą partię konserwatywną, konserwatywno-liberalną, czyli te czasy Płażyńskiego, czasy Rokity, deklaracji krakowskiej i tak dalej, i tak dalej. Ale to wszystko tylko dym i lustra, jak w sztukach zaawansowanego magika. Tak właśnie było. Jedną z ciekawszych rzeczy, którą mi się udało znaleźć na potrzeby tej książki, była taka ankieta, którą Donald Tusk wypełniał w 1993 roku dla naukowców z Warszawskiego Instytutu Socjologii i Badań Politycznych. Oni przeprowadzili wtedy taką anonimową ankietę, przepytali 29 znaczących posłów rozwiązanego właśnie parlamentu. Zadawali rozmaite, bardzo rozbudowane pytania o politykę, Polskę, problemy Polski itd., itd. No i Ci politycy odpowiadali bardzo obszernie i szczerze, gdyż, jak powtarzam, była to ankieta anonimowa. Ale kiedy ukazała się książka, która relacjonowała wyniki analizy tych odpowiedzi, no to opublikowano listę tych polityków. Znaczy nie dopasowano ich do ich wypowiedzi. Ale ponieważ wypowiedzi były ponumerowane, a ja jestem bardzo sprytny, to bardzo szybko udało mi się odsiać, wiedząc, że jest tylko dwóch polityków KLD, którzy się wypowiadali w tej ankiecie, odsiać tych, którzy byli tam z Solidarności, albo z SLD, albo skądś tam jeszcze i ustalić, że ankieta numer 16 i numer 17 to były ankiety wypełnione przez KLD. A dokładnie ankieta 17 to była ankieta Donalda Tuska. Jak doszedłem do takiego miejsca, w którym anonimowy respondent numer 17 mówi tak: no, Polacy to tam w ogóle mają taki dziwny pogląd na temat polityków, na przykład tam mówią, że a jakby tak coś tam to coś tam, ale jakby przyszedł do nich Tusk na kolację, no to by powiedzieli coś tam innego. No, też w tym momencie już nie miałem żadnych wątpliwości, ale też prawda jest taka, że po pewnej kwiecistości wypowiedzi, nawet bez tych numerków, bardzo dałoby się łatwo tego Tuska rozpoznać. W 1993 roku rzeczy, które mówił Donald Tusk, są bardzo znaczące. Mówił na przykład między innymi o tym, że polityka jest według niego amoralna, że jedyne, co się liczy w polityce, to jest skuteczność. I mówi, że z tego punktu widzenia to na przykład Gomułka, Wałęsa, Churchill, Margaret Thatcher, wszyscy są równie wybitnymi politykami, bo byli skuteczni. To jest wedle jego główne kryterium, wedle którego powinniśmy oceniać politykę. Jest pytany o to, jakie są największe problemy Polski. On mówi związki zawodowe i roszczeniowe grupy Polaków. Jest pytany o to, jak będzie wyglądała wspólnota polska po przemianach ustrojowych. On mówi, że on w ogóle nie wierzy w jakieś wspólnoty, nie ma wspólnot w ogóle. Są jednostki, te jednostki mają swoje interesy. I tak dalej, i tak dalej. Bardzo pouczająca lektura, znajdziecie ją Państwo w osobnym rozdziale w tej książce. Nawet sam naukowiec, który analizował wtedy owe wypowiedzi, to tak określił je, z tego co pamiętam, takim zwrotem, że moment makiaweliczny wtedy usłyszał w wypowiedziach Donalda Tuska, persony numer 17, wypowiadającej się w tej książce. Ta książka nosiła tytuł Świat elit politycznych, taki niskonakładowy druk naukowy. Ja mówiłem wcześniej, że jest sporo literatury naukowej o Platformie. Jest, tylko że do niej nikt nie sięga, bo nie chodzi o książki typu wspomnienia Janusza Palikota, choć one też są bardzo cenne, ale są prace naukowe gdzieś na jakichś lokalnych uniwersytetach, opracowania na temat tego, jak wyglądały kampanie wyborcze, jaki wpływ miała kampania, słynna kampania Idź na wybory, zmień Polskę, na przykład w 2007 roku. Wedle najostrożniejszych szacunków zwiększyła frekwencję o 1,5 miliona osób.
Z których większość głosowała na Platformę Obywatelską. Są twarde naukowe opracowania na ten temat, są raporty, są tabele. Jest świetny zbiór prac na temat Platformy wydany przez wydawnictwo Adam Marszałek, w którym na przykład Rafał Matyja pisze rzecz taką. Przeanalizowawszy wszystkie listy wyborcze KLD, potem Unii Demokratycznej, Unii Wolności i Platformy Obywatelskiej, dochodzi do wniosku tak. Jeśli chodzi o partyjność, znaczy w sensie kadry partyjne, ciągłości nie ma. Jeśli chodzi o środek decyzyjny, jest ciągłość. Jest jak najbardziej, jest ciągłość, jeśli chodzi o środek decyzyjny. Ten, o którym wcześniej mówiłem. Donald Tusk, Janusz Lewandowski, Jan Krzysztof Bielecki, ich koledzy delegowani w różne ważne miejsca. Taką ważną osobą jest na przykład Krzysztof Kilian, o którym mało kto wie, mało kto pamięta. To była bardzo wpływowa osoba w połowie lat 90., ponieważ ona na przykład przyznawała pierwsze koncesje. Chyba tak. Przyznawała pierwsze koncesje takie jeszcze na słowo honoru. Ja to pamiętam te czasy, bo pracowałem wtedy u Wojciecha Reszczyńskiego w Radiu Wawa i myśmy wtedy dostali taką koncesję, niestety nie jako pierwsi, tylko dopiero po Radiu Z i po kimś tam jeszcze. Wtedy wszyscy, którzy zaczęli nadawać, wykorzystując luki w prawie, w pewnym momencie zaczęli być nazywani piratami. I wiceminister wtedy łączności, którym był Krzysztof Kilian, zaczął wydawać takie uznaniowe zezwolenia na to, że można jednak nadawać. No i pierwsze takie zezwolenie Radio Z na przykład dostało. Potem chyba Radio S, potem jeszcze ktoś. Myśmy w pewnym momencie też dostali, ale to było wszystko jak bardzo wiele rzeczy u początku trzeciej RP, to jeszcze nie było tak, że istniały jakieś zasady określone, że są konkursy na częstotliwości, że się dostaje te koncesje. Nie, to było na zasadzie takiej, że trzeba było wymyślić jakąś administracyjną podpórkę, żeby uwiarygodnić i usankcjonować stan faktyczny. A stan faktyczny był taki, że ludzie jak Polska Długa i Szeroka otwierali radiostacje prywatne. Tak? Działo się tak w Warszawie, w Poznaniu, w Opolu, gdzieś tam jeszcze i tak dalej. I Krzysztof Kilian był na przykład człowiekiem, który wtedy tym wszystkim zarządzał. Zarządzał chociażby z tego powodu, że Ministerstwo Łączności kontrolowało częstotliwości. I oni mogli wydać taki papierek, też taki bez jakiegoś specjalnie średniego umocowania prawnego, mówiący tam, że a wy jesteście jeszcze piratami, a wy już nie jesteście piratami. Nie? Jest cała masa takich procesów, do których gdzieś tam dochodziło w pierwszej połowie lat 90., które jak się zakończyły, ano tak, że już jakoś tak zostało, no. No jakoś tak wtedy wyszło i tak jakoś zostało. No potem oczywiście przyszły trudniejsze czasy, już były jakieś skomplikowane przepisy Krajowej Rady Radii Telefonii, Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji i ci, którzy przychodzili nowi, brali udział w konkursie, to już było bardzo ciężko było, musieli przynosić te dokumenty, te projekty i tak dalej. A ci, co wcześniej, no jakoś tak zostało, no po prostu. Nikt się tym specjalnie nie przejmował.